Dzień dobry wszystkim. W niedzielę osiemnastego lutego. Jest godzinka koło dwunastej. Postanowiłam w końcu nagrać jakiś filmik, ponieważ od dłuższego czasu nic nie było wrzucane na kanał. Ale to Wam za chwilkę powiem, dlaczego tak długo mnie nie było, co się stało. Temat przewodni tego filmiku to oczywiście lęgi, jajka. Zacnę od tego, że pierwszą parką, która, z, która położyła jajka, to były gołąbki w boksie pani Danielkowa z Elwiskiem. A w gołębniku no to pierwsza parka zniosła dopiero w środę, czternastego lutego. Tam wrzucałam, yy, wrzucałam shorta. Na ten moment jest piąta doba od zniesienia jajek przez pierwszą samicę. <clears throat> No i większość parek już ma jajka. Zostały mi tylko dwie, które jeszcze nie zniosły. Ale tu były takie małe problemy z tymi dwiema parami. I zostały takie, które były jeszcze, jeszcze parowane ostatnio, czyli one jeszcze troszeczkę czasu będą potrzebowały do zniesienia jajek. I to są te parki od, od Krzyśka. Tutaj jest jedna w celi, tam jest druga i tutaj jest trzecia. Pokażę Wam, które parki te jajka mają. No i tutaj wróbelek nie ma ze swoją szpilką jajek jeszcze. I Elton z kropką. Tutaj sobie siedzą, o. Ale z nimi to też taki, taki problem był, że Elton po prostu stracił swoją celkę. Tutaj siedzi Mieczek w tej celi. I tyle. Tutaj, gdzie jest ściągnięta ramka, to są już dwa jajeczka. I teraz Wam pokażę właśnie, yy, które parki te jajka mają. Tutaj w tej, w tej celi siedzi sobie Franek. <clears throat> Pokaż, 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 pokaż. O nie bój się, nie bój. Tak, tutaj są dwa jajeczka już. To jest pierwsza parka, która zniosła jajka. Pokażę Wam za chwilkę kolejne. Tutaj mamy Big Boya. Może da się, o. Tutaj jest jedno jajeczko, ale Stasia ma położyć dzisiaj drugie. Także tutaj też czekamy już. Tutaj jest fasolka z mieczykiem, z Maćkiem, one jeszcze One jeszcze nie mają, ale też myślę, że będzie. Tutaj siedzi nowa parka ostatnio sparowana, więc to też jeszcze nie będzie. Lawenda z wiewiórkiem. Ale gdzie są jeszcze jajeczka? Jajeczka jeszcze są tutaj. Jest jedno, bombka zniosła. Tutaj mamy dwa jajeczka u dzikusa. Nie będę go ruszać, żeby nie uciekł, bo to jest jednak dzikus. U Dosi. U Dosi jest jedno jajuszko. O, proszę bardzo. Tak, tak. Tutaj mamy Frediego. U Frediego też jest jedno jajeczko. O. I Kalinki. Tutaj u Kancika. U Kancika jest jedno. Wczoraj y, ta biała zniosła jego samiczka. Y, tutaj mamy jeszcze u Sfinksa jedno jajko. U Sfinksa i Jatenki. Tutaj jest jedno jajeczko. Tutaj mamy dwa jajeczka u rudych. Ale już nie będę go chyba podnosić. Bo... No pokaż, pokaż. No nie chcę pokazać. No ale to są dwa jajka. I ostatnia parka tutaj u Jacksona. Są dwa jajeczka. Już. Też tak, tak. Piękny jesteś. No i to wszystko na ten moment. Z par, które mają jajka. Jedyne, co mnie martwi, to to, że, że u Halinki w tym roku chyba jajeczek nie będzie. No. No także pokazałam wam jajeczka, które parki już mają. Yy, dzisiaj mają znieść drugie jajeczka już yy, kolejne trzy samiczki. Yy, no i co? No i te dwie, te dwie parki zostały. Mam nadzieję, że zniosą dzisiaj yy, koło siedemnastej te jajka. Jak nie, to znaczy, że chyba coś się z tymi ptakami dzieje, odpukać. No ale co? Cieszy mnie to, że większość jednak samic zniosła te jajka w miarę normalnie. Sprzątałam chyba przedwczoraj i jest od nowa syf, bo to wiadomo, że jak te samice z tych jajek schodzą, to yy, No to jednak brudzą dużo gorzej niż normalnie. Ale to nic, jak skończę nagrywać, to biorę się za szpachelkę i sprzątam. I co, moi drodzy, co wam tu jeszcze powiedzieć? Długo nie było filmiku, bo byłam trochę przeziębiona też. Mam małe problemy ze zdrowiem. Już pomijając samo to przeziębienie. Czeka mnie bieganie po lekarzach. <laughs> Także no. Nie wiadomo, ile te gołąbki jeszcze się pohoduje. Mam nadzieję, że to nie jest od gołębi, bo się chyba normalnie bym załamała. No i co? I czekamy teraz już na, na młódki, jak się wyklują, i na pozostałe samiczki, które nie doniosły jeszcze drugiego jajka. No i te, te od Krzyśka. Ale nie wiem, czy im nie podłożę po prostu sztucznych jajek i one sobie później jeszcze raz zniosą na kwietniowy lęg. No i co mam tu wam jeszcze powiedzieć więcej? Przemek jak tutaj ogląda, to będzie wiedział, z których parek dostanie młódki. Po imionach specjalnie mówiłam, żeby wiedział, o które chodzi. dwanaście młodych z pierwszego lęgu pojedzie właśnie walczyć do Przemka na loty. Do Przemka Malczewskiego, mojego dobrego w sumie już przyjaciela, mogę powiedzieć. Znamy się już trochę lat, więc tutaj można śmiało mówić o przyjaźni. Mam nadzieję, że wstydu te gołąbki nie przyniosą. Ja od niego też dostanę chyba trzy młódki, także się wymienimy gołąbkami. No i taki krótki filmik zrobię, nie wiem, czy on będzie miał nawet dziesięć minut, chyba nie. I spadam do domku, wcześniej jeszcze tutaj posprzątam tych gołębi i idę do domu, bo no nie czuję się najlepiej. No i co? I to tyle. Trzymajcie się wszyscy. Dużo zdrówka dla Was. <clears throat> I do następnego.